To miasto ładne jest, może nawet idealne, ale wszystko wkoło jest wysoce łatwopalne.
Jak nie piorun, to głupota.
Zawsze jest jakaś przyczyna, wtedy co?
Do walki rusza strażacka drużyna.
Jest wrząco, gorąco, coś płonie, coś się pali, dzwoń postraszno dzwoń!
Już strażacy przyjechali?
Milicja Vigilum nazywali ich Rzymianie.
Podniosę im pensję, jak premierem zostanę.
Zostawmy ogień, są na tym świecie inne rzeczy.
Nieważne, czy to Radom, Warszawa czy Szczecin.
Rozejrzyj się. Widzisz jaki ruch?
Od czasu do czasu to zrobi buch, buch.
Pomogą nożyce, nie kupisz takich w sklepie. Potną auto na kawałki, trudno jakoś się wyklepie.
Wypompują ci wodę, kiedy deszcze i ulewa.
A jak ładnie poprosisz, szkoda ściągną z drzewa. Żeby kwasu nie narobić, najważniejsze są zasady.
Ani wiosną, ani nigdy nie podpalaj trawy.
Pasy w aucie zapinać, przypominaj ojcu czasem.
Do wody na główkę.
No chyba, że to basen.
Nie pal ognia w lesie, nie gaś prądu wodą. Widzisz gniazdo szerszeni? Nie kop w to tą nogą.
Po cienkim lodzie stąpasz, wyżej się zastanów.
Jesteś homo sapiens, a nie Rex tyranozaur.
trzydzieści ucisków na kilka oddechów, działaj szybko, on już widzi światełko w tunelu.
Uciskaj i oddychaj, a na pewno się uda.
Serce znowu w akcji, wiara czyni cuda.
Wszystko to jest ważne, twa odwaga, spryt i męstwo, ale najważniejsze jest twoje bezpieczeństwo.
I jeszcze jedna sprawa, koleżanko, kolego.
Zanim ci do głowy wpadnie z hukiem coś głupiego.
Nim na dziewięć dziewięć osiem zadzwonisz pożartować.
Pomyśl, ile może to kosztować?